Siema, ja nazywam się Sławek i dzisiaj będzie krótki film na temat AltSeason. Polecimy sobie po wykresach na szybko i powiem Wam, jak bardzo uważam, że większość ludzi, którzy na YouTubie opowiadają o AltSeason zbliżającym się,
O tym, jak zajebiście będzie,
jak przez następny 2025 rok będziemy zasuwać do góry i alty będą po prostu zrobić z Was milionerów.
że to jest turbo kłamstwo.
I na szybko Wam pokażę, dlaczego tak uważam. Znacie na pewno ten wykres. Wykres nazywa się Path to AltSeason i pokazuje on mniej więcej, jak przypływają środki z Bitcoina przez Ethereum, Large Caps i później wpływa do naszych Low Caps. Najpierw cały sezon zaczyna się od Bitcoina. Kasa najpierw ląduje w Bitcoina i to widzimy teraz. Dominacja Bitcoina jest na poziomie 60-61%, za chwilę będzie. Kończy się dominacja Bitcoina, zaczyna spadać, kasa przepływa z Bitcoina do Ethereum. Ethereum pompuje, dochodzi do swoich szczytów, tak samo jak zrobił to Bitcoin. I powtórka z rozrywki. Pompują kasę z Ethereum do Large Caps. Large Caps na YouTubie są promowane przez VCs, przez YouTuberów, którzy dostają bags tych coinów po to, żeby tylko o nich gadać, żeby ludzie je kupowali. Cena zasuwa do góry, robią dump, robią tak wszystkie firmy, które zainwestowały grubą kasę właśnie w te projekty, zrzucają je na nic nie wiedzących o tym inwestorów, którzy kupują, zostają znowu z bags tych swoich large caps. Cena zaczyna large caps spadać. Dlaczego? Ponieważ VCs i wszyscy inwestorzy przesuwają ją do tych małych altcoins, które teraz dopiero zapinkalają. I one robią 10, 20, 30, 40, niektóre nawet 100 razy. Pompowane są na maksa i tak to generalnie wygląda w dużym skrócie. Tylko nikt się na tym nie zastanawia, że do tego jest potrzebny czas. I nie potrzebny dzień, dwa, trzy, tydzień, tylko czasami nawet z 2, 3 miesiące. Powiedzcie mi, skąd wy chcecie wziąć te 2, 3 miesiące? Wystarczy, że sobie otworzycie wykres Wall Street Cheat Sheet. Na tym wykresie jesteśmy gdzieś w tym miejscu. Ha, nawet nie, przepraszam, jesteśmy tutaj w tym miejscu. Już za fazą Belief zostaje nam tutaj Thrill i Euforia. Ten kawałek najczęściej trwa miesiąc, dwa, może trzy. Niech to będzie początek 2025 roku. Naciągam. Osobiście uważam, że Bitcoin będzie miał swoje szczyty jeszcze w tym roku.
I później lecimy na ryj.
W jaki sposób chcecie mieć 3 następne miesiące tutaj tych spadków, gdzie właśnie stąd w tym momencie zacznie kasa przepływać do Ethereum, czyli do Blue Chips, Blue Chips do Low Cap i z Low Cap do najniższych altcoinów. W jaki sposób chcecie znaleźć ten czas, skoro S&P 500 jest prawie na swoim wierzchołku? Tutaj już jest górka, jest 5712 w tym momencie. Zrobimy następny push powiedzmy do 6000 i to będziemy mieli grudzień. Nie polecimy wyżej, giełda nie pójdzie wyżej, bo nie ma na to szans. Zbliża się recesja. Żebyśmy mieli na Bitcoinie strzały, giełda nie może się załamać. S&P Nasdaq, Russell 2000, Dow Jones. Te giełdy, stock market,
Musi zapać do góry.
bo jak nie będzie zasuwał, to inwestorzy biorą kasę z Microsoft, z Apple, z Amazon. Myślicie, że potężne firmy, VCs, którzy mają zainwestowaną kasę Mag 7, gdzie Mag 7 to jest 30% całej giełdy S&P 500. Te 7 firm, które tam jest, te najbogatsze, one przynoszą 50% zysku całej giełdy. Tutaj na tym wykresie, powiedzmy z tego dołku poszła nam 43%. To 21,5% z tego zarobił Apple, Microsoft, Amazon, Google. Te firmy zarobiły tą kasę. Pozostałe 50% tych pieniędzy zarobiło 493 firmy z S&P 500. Wystarczy, że jedna firma będzie miała problemy. Tesla, Amazon będzie miał problemy. Że ich earnings spadną, nie będą takie, jak inwestorzy chcą, zaczną wyprzedawać akcje. Skoro Apple idzie na dół, Microsoft też pójdzie. Za chwilę Google pójdzie. Jak te 7 firm zacznie się walić tutaj w dół, co myślicie się stanie z tą giełdą? 493 inne firmy podtrzymają giełdę?
W życiu nie ma takiej p***onej opcji.
Więc giełda się zacznie walić, ponieważ recesja się zbliża.
Takimi kurkami, takimi.
Spójrzcie na ten wykres. To jest wykres Non-Farm Payroll. Za każdym razem, kiedy ilość miejsc pracy spadała z miesiąca na miesiąc, w końcu dochodziliśmy do recesji. To zielone pole tutaj pionowe. Działo się tak w 1990, mieliśmy to w 2001, 2007. Jobs created spadają, recesja. Jesteśmy w 2024. Jobs created spadają i to patrzcie, jak poważnie. W zeszłym miesiącu Fed ogłosiło, że zostało stworzone w Stanach 12 tysięcy miejsc pracy. W miesiąc 12 tysięcy. Pomijając to, to są dane, które zostają nam przekazane, które widzicie w mediach, które słyszycie w radiu, tylko nikt nie patrzy, co się dzieje tydzień później. Jakoś dziwnie tydzień później Fed zmniejsza ilość miejsc pracy na 78.
Ziomki się pomyliły o 81 tysięcy.
September z 254 tysięcy spada na 223.
Ups!
Znowu pomyłka, 31 tysięcy. Nie mogą o tym powiedzieć przed wyborami. Tak się dzieje wszędzie, nie tylko w Stanach, w Polsce również. Następny wykresik. M2 Rate Change to jest leading indicator i z tego cudownego obrazka bardzo łatwo zauważamy, że inflation rate jest opóźniony około 18-20 miesięcy do M2 Rate Change. I wszystko to, co się działo na wykresie M2 Rate Change, jest kopiuj wklej tego, co się po 20 miesiącach dzieje z inflacją. Jesteśmy teraz w tym momencie, kiedy 18 miesięcy temu było M2 Rate Change. I tutaj mały niuansik. Nie zatrzymaliśmy się w tym miejscu, tylko dalej spadaliśmy. BBC, CNBC stwierdzają, że inflacja jest sticky, że zatrzymała i teraz jak Fed zacznie produkować pieniądze,
To wszystko wypi z powrotem do góry, inflacja poleci na 10%.
inflacja niestety, ale poleci w dół, zacznie się deflacja. Następny wykres. PCE Core Prices. Pokazuje konsumpcję klientów. Zobaczcie, jak cały czas delikatnie to spada. Później wzrosła, ale znowu spada. Mamy 2,2, a będzie 2,1.
Ta linia niestety, ale będzie spadać. Konsumpcja w Stanach Zjednoczonych będzie coraz niższa, bo ludzie tracą pracę, nie mają pieniędzy, kupują tylko najbardziej potrzebne środki. Według tych danych bezrobocie w Stanach wynosi ponad 2,5 miliona osób. Najwyższe w ciągu ostatnich 3 lat i wzrosło aż o 48%. I wisienka na torcie. Unrealized losses banków w Stanach Zjednoczonych. Ten moment tutaj, który widzimy, to jest GFC, Great Financial Crisis, który mieliśmy w 2007-2008 roku.
Było przejebane wtedy.
To co będzie w tym roku, czyli początkiem następnego roku, skoro banki mają prawie 700 miliardów dolarów strat? Wystarczy, że jeden z tych banków tutaj padnie, to będzie reakcja łańcuchowa. Padnie następny.
Banki lecą na ryj.
Fed nie ma na tyle pieniędzy, żeby je wszystkie wykupić, więc jeżeli do tych wszystkich newsów, które Wam przed chwilą pokazałem, dojdzie jeszcze bank run, mamy turborecesję, o skutkach której nawet nie chcę myśleć. Więc w świetle tych wszystkich nowinek niech ktoś mi powie, że Bitcoin będzie zasuwał przez 2025 rok, że przepływ kapitału między Bitcoinem, Ethereum, Large Caps i pozostałymi altcoinami będzie niezachwiany, że będą 3 miesiące boomu, że inwestorzy, którzy będą wyprzedawać z powodu kryzysu akcje na S&P 500, wspaniałomyślnie przerzucą swoją kasę w high risk investments, VCs, banki, ubezpieczenia, 401ks. Te firmy zabiorą swoje pieniądze i będą inwestować w high risk w dobie kryzysu, bezrobocia, inflacji. Altseason nadejdzie. Dla kilku coinów. 2,5 miliona altów, które teraz istnieją, a powstaje dziennie około 50. 50 projektów dziennie i z tego chcecie wybrać 10, 15, które Wam zrobią 20-30 razy? W jaki sposób? Lepiej zagrać w totolotka. Nie ma na to czasu.
Dobra, ale nagadałem się, trochę się podnieciłem, niepotrzebnie.
Chciałem tylko Wam powiedzieć, że nie ma szans na alt season, jaki sobie wyobrażacie. A patrząc na YouTube'a, co jakiś czas pojawia się nowy filmik. I pierwszy, get in now. Następny, altcoin season is coming. Jakie coiny na alt season? Time to buy. Crypto alt season. Alt season is coming. Be ready. Na pewno, ziomusie, na pewno. I tym optymistycznym akcentem żegnam Was, ziomki. Narka.